Dzień dobry kochani, witam na kolejnym montażu pompy ciepła. Pompa ciepła, którą rzadko montujemy, ponieważ jest to pompa ciepła T-Cap i jest to pompa ciepła generacji J na czynnik R32 i jest to pompa ciepła typu monoblok. Dlaczego rzadko montujemy? Bo rzadko montujemy monobloki. Dzisiaj będzie dość ciekawy odcinek, ponieważ mamy pompę ciepła. Jest to monoblok. Instalacja została zalana glikolem, bo klient tutaj zależy klientowi, żeby to było jak najbardziej obsługowe, żeby nie było sytuacji takiej, że na przykład zabraknie prądu, spuści układ wody z zaworów przeciwzamrożeniowych i trzeba będzie coś dobijać, więc dlatego decyzja padła na glikol. Instalacja jeszcze o tyle ciekawa, ponieważ z tym monoblokiem będzie współpracowała instalacja gazowa, kocioł gazowy, który jest dość chyba świeżym kotłem, dobrze mówię?
3 lata.
3 lata kocioł z Termetu. I mamy też tutaj instalację solarną. I zanim może przejdziemy do pompy i do parametrów budynku, to może pytanie, bo ta instalacja wygląda, jakby ona dość nie była stara, jeżeli chodzi o instalację solarną, czy tylko tak wygląda? Bo kolektory są próżniowe tutaj i ludzie pytają teraz, czy w obecnych czasach w ogóle jest sens przy pompie ciepła, jeżeli ktoś ma taką inwestycję, że musi dołożyć ileś tam tysięcy do zasobnika odpowiedniego z dwoma wężownicami, plus do tego jeszcze musi zainwestować w solary, czy to się w ogóle opłaca?
Instalacja solarna ma gdzieś około 15 lat, także
Czyli tylko świeżo wygląda.
tylko świeżo wygląda.
Mhm. I pewnie koszt te 15 czy tam 14 lat temu to był wiadomo jaki koszt?
O, to było w ramach dotacji gminnej też robione.
Aha.
Tak,
To tak, to na takiej zasadzie to się opłaca, bo zazwyczaj czy instalacje fotowoltaiczne, czy instalacje solarne to się po prostu opłaca. Nieraz słyszałem, że w niektórych gminach nawet są na tej zasadzie, że ktoś tam zapłacił 2000 i nie wiem, 3000 złotych za właśnie instalację PV, tak, i instalację kolektorów słonecznych, więc takie, że tak powiem, inwestycje jak najbardziej, że tak powiem, są na tak. Co tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o tą instalację, o pompę ciepła, zanim przejdziemy sobie do środka i troszeczkę pokażę Wam instalację, a jest ona skomplikowana. Mamy tutaj płytę rozszerzeń, ponieważ na chwilę obecną nie mamy sterowania tutaj dwoma obiegami, ponieważ mamy w 100% grzejniki. Czy grzejniki są przewymiarowane, czy grzejniki są raczej takie mniejsze?
tak jeszcze. No, były dostosowane do ogrzewania gazowego, także nie są.
Wiadomo, jaki parametr maksymalny tam szedł przy minus 15, minus 20?
45 było ok.
Czyli można powiedzieć, że spokojnie tutaj są grzejniki, które są przewymiarowane, dostosowane do pracy z pompą ciepła i właśnie jak jest do 45 stopni zasilanie przy minus 20, to jak najbardziej polecam wtedy montować pompy ciepła, a jeżeli nie, jeżeli to jest 50 i ponad 50 stopni, to lepiej najpierw wymienić grzejniki, a potem w ogóle inwestować w pompę ciepła.
Jaki jest szarlatański plan tutaj, jeżeli chodzi odnośnie instalacji, bo chłopaki zrobili tutaj dwa parametry i to nie takie zwykłe, za chwilę to ludziom pokażę, bo pierwszy raz coś takiego wykminiliśmy i zrobiliśmy. Dlaczego w ogóle została przygotówka pod ten drugi parametr, jakie są plany?
Są plany zastąpienia części grzejników podłogówką i rozszerzenia jeszcze w miejscu, gdzie nie ma w ogóle ogrzewania na podłogówkę.
Czyli to będzie cały na przykład parter czy piętro, czy jak to będzie wyglądało?
Piętro zostałoby w grzejnikach, a parter byłoby na podłogówce.
Mhm. Czyli takie powiedzmy idzie to w stronę instalacji, która była modna gdzieś około 10-15 lat temu. O! Dobrze, to jak tak już zaczęliśmy od końca, to teraz to, co powinno być na początku, czyli mamy pompę ciepła teraz, domontowaną do budynku, który jest budynkiem starym, budynkiem modernizowanym. Pokrótce może z jakiego roku mniej więcej jest budowy ten dom?
O, to budowany
Etapami.
etapami
Czyli w czasy zaprzeszłe, tak?
60. zaczęte, 70., 80.
Z czego są głównie ściany?
kontynuowane.
Czy z wszystkiego, czy...
Ściany, parter, fundamenty kamienne, parter, tak zwany haś,
Mhm.
piętro cegła dziurawka z pustką tą powietrzną.
Czyli z wszystkiego. I teraz jeżeli chodzi o samo ocieplenie, co my tutaj mamy? Czy to jest standardowo dycha styropianu dołożona?
10, 12, miejscami 12, tak. Zewnętrznie między pierwszym piętrem a stropem
Dobra, jeżeli chodzi jeszcze o izolację teraz podłogi w piwnicy, bo mam tutaj piwnicę, to co jest?
to tam jest między 5 a 3-5 cm.
Jest coś czy nie? Czyli grubo po prostu. <laughs> I jeżeli chodzi o izolację od góry, to pewnie mamy, co tam było, styropian położony, tak? Bo był nieocieplony w ogóle przedtem strop, było to opalane też kotłem na węgiel czy na ekogroszek?
Tak, styropian
Najpierw na węgiel.
na węgiel.
Na węgiel. I tego węgla przedtem szło ile?
4 tony mniej więcej, plus troszeczkę drewna.
Troszeczkę drewna.
Parę metrów.
10 metrów sześciennych.
<laughs> Nie, nie aż tyle.
<laughs> Okej, po ociepleniu tego stropu rozumiem, że mieściło się to w przedziale maks do 4 ton węgla spalanego.
Tak. Mniej więcej tak.
Kurczę, a spalanie gazu jakieś macie, żeby wiadomo było, ile metrów sześciennych było spalane, na przykład rocznie, żeby był sezon, który był tylko na gazie?
Rocznie był taki sezon na gazie, no to było chyba 13 kWh tych godzin, no to nie...
13 megawattogodzin pewnie, tak? Czy nie?
Tak, 13 tysięcy, no to 13 megawattogodzin. No w przeliczeniu na metry sześcienne to już nie pamiętam, jaki to jest przelicznik.
Dobra, nie będziemy tego przeliczać teraz, ale mniej więcej do takiego budynku została właśnie zastosowana ta pompa ciepła. Czy było jeszcze jakieś coś specjalnego, dlaczego ta pompa ciepła, czy po prostu taką Kasper polecił i tyle?
Nie, no chciałem właśnie, żeby było jak najbardziej bezobsługowo Żeby dało się wszystko podłączyć, czyli tutaj dzięki tej płycie rozszerzeń wszystko to ogarnia. No i bez zaworów tych
Antyzamrożeniowych, tak?
antyzamrożeniowych, tak.
I tutaj jeszcze jako ciekawostka jest taka, że przedtem był sterownik do bojlera, który był przedtem do instalacji solarnej, a teraz będzie całością sterować nam płyta rozszerzeń. Jest taka funkcja, podłącza się dodatkowy czujnik temperatury do solaru, żeby wiadomo było, jaki mamy tam parametr na górze. Podłącza się tutaj do płyty dodatkowej pompkę obiegową i całość, że tak powiem, działa, bo już czujnik temperatury mamy standardowo podpięty do głównej płyty i jest to jeden czujnik już wtedy dla instalacji solarnej, zarówno jak i dla instalacji pompy ciepła. Spoko też rozwiązanie. A teraz, kochani, jak już wiemy co i jak, Adrianka nie będziemy tutaj denerwować, bo on musi sobie posprawdzać napięcia,
Szefie, za 15,5 sekundy proszę tu do góry majgnąć.
ewakuować. Czyli ja tutaj mam zostać, tak?
Tak.
Będziemy robić pierwsze uruchomienie, kochani, i albo to będzie sukces, albo to będzie dym i porażka. Odpaliłem i wam nie pokazałem, i co? Ale chyba operacja się udała. Patrzcie, nie ma dymu. Testują się zawory. Dioda świeci. Żyć, nie umierać. Zobaczymy, ile błędów, że tak powiem, zostało tutaj popełnione. A może zero. Lecimy teraz do środka, pokażę wam, jak wygląda topologia tej instalacji. Lecimy sobie po kolei. Tutaj jeszcze instalacja nie jest do końca ułożona, ale instalację mamy tutaj naprawdę długą, bo musieliśmy się przebić z jednego końca budynku na drugi i tych rur jest gdzieś około z 15, nie, jak nie 20 metrów. Jeszcze chłopaki tego nie policzyli, nie wpisali na protokół pomontażowy, ale tych rur naprawdę jest sporo. Tu przechodzimy przez jedno pomieszczenie. Tu widzimy Adriana, który coś klika złowieszczo w sterownik, bo sterownik został tutaj posadowiony obok sterownika, który mamy od kotła gazowego. Lecimy do dołu. Tu lecimy sobie przewodami, przechodzimy z tamtego miejsca, które widzieliście. Lecimy sobie dalej. I jak to Mariusz powiedział, i jesteśmy w pomieszczeniu, w którym mamy zrobioną maszynownię. I tutaj przedtem chyba w tym samym miejscu, czy nie w tym samym miejscu był boiler?
Tak, idealnie w tym samym.
W tym samym miejscu był boiler, został on wymieniony na boiler taki dostosowany do grzania pompą ciepła i solarami, czyli odpowiednia powierzchnia wymiany dla jednego i dla drugiego źródła ciepła. Jest to zasobnik emaliowany, czy jest tutaj gdzieś... Tak, Weber W16, tutaj macie tabliczkę znamionową do tego zasobnika ciepłej wody użytkowej. Wszystkie przyłącza są zlokalizowane po tej stronie. I generalnie chłopaki tutaj nawet nie musieli, na tyle było przewodów, jeżeli chodzi o tej instalacji solarnej, że nie musieli tutaj nic przerabiać, tylko podoginali odpowiednio przewody, no i całość, że tak powiem, gra i buczy. Jeżeli chodzi o tą część instalacji solarnej, grupa pompowa, Grupa pompowa, naczynie przeponowe i tak dalej zostało po staremu. Wymieniony został jedynie glikol, ponieważ on nie był wymieniany przez ostatnie 14 czy tam 15 lat, od kiedy ta instalacja tutaj jest. No i tutaj to, co widzicie, to jest, że tak powiem, niezbędne minimum, żeby zrobić te dwa obiegi grzewcze i to jest tak naprawdę dopiero przygotówka do instalacji z dwoma obiegami. Dlaczego? Bo w to miejsce dopiero klient będzie się wpinał instalacją, dobiegami, tak, do rozdzielacza od podłogówki, który będzie znajdował się na parterze. Zostaje to w takiej formie, czyli mamy tutaj czujnik opaskowy, który mówi nam, jaki parametr wychodzi na instalację centralnego ogrzewania, na instalację podłogówki, tak. Mamy już zainstalowaną pompę, mamy zainstalowany już mieszacz i teraz nowość, bo kilka osób, albo nawet dużo osób pytało się, już nie będziemy patrzeć, gdzie, co i jak tutaj jest podłączone, skupmy się na tym, co jest tutaj w rogu, bo to jest najważniejsze. Mamy instalację z dwoma parametrami i spodziewać można by się było, że będziemy mieli bufor, gdzie dwoma rurami będzie zasilanie i powrót z pompy i dwoma kolejnymi króćcami będą wychodzić na dwa układy, na dwie kolejne pompy obiegowe dla parametru wyższego, czyli dla parametru na grzejniki bezpośredniego i dla parametru drugiego, czyli ten parametr z mieszaczem, który widzicie tutaj. Nie mamy tutaj żadnej dodatkowej pompki i bufor jest zlokalizowany na powrocie. Wygenerowałem taki schemat z Panasonica i jest to pierwsza instalacja, którą robimy, gdzie przychodzi nam, popatrzcie, tutaj przychodzi nam do zaworu trójdrogowego, trójdrożnego, przychodzi nam no, woda ciepła z pompy. Jest ona rozdzielana na potrzeby albo grzania bojlera, jeżeli pójdzie sobie tutaj, albo grzania centralnego ogrzewania. I popatrzcie, jak to jest zrobione. Tutaj mamy wrzucony zawór zwrotny, bo jeszcze, tak jak mówiłem, mamy w instalacji kocioł gazowy, który ma pełnić funkcję źródła szczytowego i który ma za zadanie tej pracy alternatywnej, czyli albo pracuje nam pompa ciepła, albo będzie nam pracował kocioł gazowy. No i wychodzimy tutaj ciepłą wodą i popatrzcie, tutaj lecimy sobie bezpośrednio na grzejniki, jest trójnik wsadzony i ten wysoki parametr będzie wpuszczany przez filtr, mieszacz i tak dalej do instalacji podłogówki. Mieszacz odpowiednio będzie regulował swoją pracę tak, żeby utrzymać w tym obiegu odpowiednią temperaturę. Tutaj jeszcze mamy, jak widzicie, podłączone podłączony powrót, tak? Więc będzie sobie dobierał wodę, ciepłą wodę z tego układu o wyższym parametrze, żeby uzyskać odpowiednią temperaturę. Co to nam daje? Że to, co wytworzyliśmy, leci nam bezpośrednio, czyli wytworzyliśmy w pompie 45 stopni, 45 stopni idzie bezpośrednio na grzejniki. Nie mamy tutaj żadnego podmieszania, więc z tej perspektywy jest to spoko. Zobaczymy, jak taki układ będzie sobie radził, jak już te dwa parametry będą odpalone. Bo generalnie na dzień dzisiejszy, no to co można powiedzieć, no będzie to działało jak zwykły układ z jednym parametrem, bo druga strefa będzie wyłączona. Teraz tylko sprawdzimy, czy w dobrą stronę uchyla nam się zawór mieszający, tak, do podłogówki, żeby potem klient tylko tak naprawdę wrzucił sobie, podłączył wtyczkę od pompki obiegowej, załączył drugą strefę i po podłączeniu do biegu i wykonaniu tej instalacji podłogówki, żeby całość ruszyła i działała bezawaryjnie. No a teraz mamy zwykły jeden parametr, więc myślę, że to też nie będzie robione tego sezonu grzewczego, chyba że się mylę, ale zaraz może o to spytamy. Będziemy coś więcej wiedzieli, jak na przykład przyjadę tutaj na przegląd, albo przyjedzie tutaj Mariusz lub Szymon na przegląd i się dopyta, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre. Zobaczę, jak copy tutaj wyglądają i czy jest jednak wyższość tej instalacji, czy to rozwiązanie jest złe. Jak myślisz, to jest dobre czy złe rozwiązanie?
Bardzo dobrze.
W którym miejscu my się jeszcze, Adrianek, tutaj wpinamy? To były rury od ogrzewania, tak?
Tylko tak.
Główne piony, a rury od kotła, popatrzcie, zawór zwrotny, zasilanie, powrót mamy tutaj. I jeszcze podejdziemy sobie teraz na chwilę do kotła.
Nie.
Jeszcze przed tym, jak podejdziemy do kotła gazowego, popatrzcie, tutaj mamy kocioł węglowy, zwykły taki śmieciuch, 23 kW. No i klient mówi, do 4 ton spalał, powiedzmy, tutaj węgla, więc tak to wygląda. A tutaj na ścianie, w ogóle w innej części budynku, nie wiem czemu tak to zostało zlokalizowane, a nie czemu w tamtej maszynowni, jest zainstalowany kocioł gazowy. Mamy tutaj dodatkową pompkę do skroplin. No i generalnie przeróbka tutaj jest taka, że tym kablem, on jest specjalnie taki dłuższy, leci nam zasilanie do tego kotła gazowego i jest ono sterowane przez pompę, będzie ono sterowane przez pompę ciepła, czyli normalnie nie będziemy mieli w ogóle tutaj zasilania i w momencie, kiedy pompa ciepła przełączy nam się na pracę alternatywną, Wyłącza nam sprężarkę, przerzuci nam się na grzanie gazem i kocioł gazowy będzie mógł dowoli już, że tak powiem, albo grzać nam centralne ogrzewanie, albo grzać nam ciepłą wodę użytkową. Dlaczego ten kabelek został taki długi? Bo tutaj jak miałem wszystko rozebrane, podszedł klient i pytał się, czy będzie możliwość taka, że jakby nie było prądu, czy można się zabezpieczyć na taki wypadek i jakby chciał to, nie wiem, z przetwornicy, z agregatu odpalić, żeby było ciepło w domu, czy jest taka możliwość. Więc stwierdziłem, że najszybciej będzie to, jeżeli to zasilanie leci nam z pompy, a czemu nie idzie z gniazdka, a temu nie idzie z gniazdka, że jak ktoś by coś zaczął na przykład grzebać w pompie, żeby nie zdarzyło się tak, że na kocioł pójdą dwie fazy, więc lepiej było puścić tym kablem idącym bezpośrednio od agregatu N-kę, L-kę i uziemienie, i które występuje tylko w momencie, kiedy jest zapotrzebowanie na grzanie kotła. Niestety nie byliśmy w stanie wykorzystać tutaj żadnego styku bezpotencjałowego, bo w tym kotle takiego styku nie mamy. Mamy tutaj w standardzie Open Term mamy sterowanie, mamy tu styk Room Temp, ale zależało nam na tym, żeby kocioł załączał nam się zarówno na grzanie ciepłej wody użytkowej, jak i centralnego ogrzewania, więc no to było najsensowniejsze i najszybsze rozwiązanie, jakie mogło tutaj być. Dobrze, chwilę, bo on jest nerwowy, z Adrianem nie będę rozmawiał.
Bo nie wiadomo, co to dalej problem.
Chłopaki, czy chcielibyście coś powiedzieć o tej instalacji, czy wam się to podoba?
Jest bardzo fajna, bardzo miła, bardzo dużo fajnej roboty i w ogóle jest zajebiście.
<laughs> <laughs> Więc widzicie, takie są nastroje. Adrian jeszcze jak w ukropie lata, nie pozwala robić prac, które on sobie wymyślił. No i niestety, tak to jest. Tak to jest z tym Adrianem. Więc w takiej dość nerwowej atmosferze, kochani, my się z wami żegnamy. Pytamy, zadajemy jeszcze pytanie klientowi, do kiedy będzie robiona ta instalacja podłogówki? Czy to będzie w tym roku jeszcze robione, czy to...
Nie, nie, myślę, że tak ze 3 lata.
Okej, czyli widzicie, są plany, że tak powiem, wybiegające na przyszłość, ale szczerze, nie jest to głupie rozwiązanie.
Na przyszłość.
Dlaczego? Bo rozwalać potem i robić tą instalację i tą przeróbkę wyszłoby dużo więcej. To jest tak, jak często ja Wam proponuję, że jak na przykład planujecie instalację ogrzewania podłogowego i mówicie, a tam w przyszłości będzie ogrzewanie strefowe, to lepiej włożyć ten mały bufor na powrocie plus zawór różnicy ciśnień, czyli nawet mniejszy bufor, bo z reguły mówimy o pompach do nowych budynków 60 litrów bufor, tak, pompach jednowentylatorowych i taki zawór różnicy ciśnień. Lepiej to wrzucić, bo to zwiększa Wam tylko zład o te 60-50 litrów wody. Nie działa to, że tak powiem, w żaden sposób negatywnie na pracę pompy ciepła, na jej energooszczędność i tak dalej.
Ty, Łukasz. Jeszcze raz, krótkie grzejniki masz?
I my od Was nie bierzemy jakiejś dodatkowej kasy za, powiedzmy,
Dolna... Czekaj. Dwie są krótkie, bo jest ta.
za zrobienie tego Bufora płacicie tylko za materiały, a potem, żeby do was przyjść i żeby dołożyć taki bufor, taka przeróbka to jest kilka tysięcy.
Bo To jest wężownica i dwie krótkie wchodzą. To dolna jest chyba najgłębsza. Tak, dolna jest długa, a górne są krótkie.
Więc teraz przy instalacji zrobić to, żeby były dwa parametry i tak jest lepszym rozwiązaniem niż rozbierać tę instalację później, tym bardziej, że mamy tutaj zalany glikol i robota w glikolu też nie jest fajna.
Bo nie puści się wężownica.
I to tyle chciałem wam powiedzieć, kochani. Patrzcie, tam jest Adrian. Adrian powie wam żenetę papa, mrugnie do was dwa razy okiem i powie piątek, piątunio, piąteczek. I wiesz co?
Słucham.
Urlop, urlop, urlop!
Bartosz Głowacki wzywał mnie, oglądając film z ostatniego przeglądu i powiedział, że zaprasza na przegląd pompy ciepła do jego joteczki. A ja napisałem mu, że ja nie, że ja nie.
Na alkohol by zaproponował, to tak.
A wiecie dlaczego nie? Bo oni mnie z Adrianem robią w konika. A ja tego nie lubię. Więc
Alkohol, to tak.
Jak można szefa w konia robić?
do zobaczenia w następnym odcinku z serii Karol wśród zwierząt. Pa!